Cześć, witam w kolejnym odcinku marketingu z garażu. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o tym, jak jedna niewielka, bardzo drobna i wydawać by się mogło oczywista i prosta zmiana spowodowała, że wartość zamówień sprzedaży produktu cyfrowego, jakim jest e-book, wzrosła przy jednym zamówieniu o 40% i dotyczyła ponad 80% zamówień. I tą rzeczą, którą wprowadziliśmy, czyli tą prostą zmianą, była dosprzedaż drugiego e-booka w cenie z rabatem 50%. I teraz po kolei. Jakich produktów to dotyczyło? Dotyczyło to produktu, który sprzedajemy razem z moim przyjacielem Przemkiem Warzechą. Sprzedajemy na profilu Aktywna Rodzina. To jest takie miejsce, w którym Przemek dzieli się z rodzicami pomysłami na to, w jaki sposób z dziećmi można aktywnie spędzać czas. To, co różni ten profil od innych stron, które są poświęcone spędzaniu czasu z dziećmi, to jest fakt, że tam koncentrujemy się przede wszystkim na zabawach ruchowych, czyli one opierają się na wyścigach, na zapasach, na sumo, na tym, żeby obydwie osoby spędzały ten czas razem, ale przede wszystkim aktywnie. I w związku z prowadzeniem tego profilu, linki do niego znajdziesz bezpośrednio pod tym filmem, w związku z prowadzeniem tego profilu sprzedajemy obecnie 3 produkty cyfrowe. To są 2 e-booki i to jest jeden kurs. Pierwszy e-book to jest 47 gier i zabaw ruchowych dla dzieci. Drugi e-book to jest, i to jest taki e-book, który jest dedykowany rodzicom, którzy chcą spędzać aktywnie czas z dzieckiem i tam mają pomysł na wspólne zabawy. Drugi e-book to jest 51 pomysłów na tor przeszkód, czyli jak dom lub mieszkanie za pomocą rzeczy, które mamy pod ręką, przekształcić w taką dżunglę pełną magii i fantastycznej zabawy. I trzeci jest kurs Jak pokonać szkolną przemoc. Jest dedykowany rodzicom, gdzie ich dzieciaki mają problem ze szkolną przemocą i Przemo tam opowiada, w jaki sposób można temu dziecku pomóc, żeby przestało być tą ofiarą szkolnej przemocy i sobie mogło poradzić. Sztandarowym produktem, który najlepiej się sprzedaje, jest ten pierwszy e-book, 47 gier i zabaw ruchowych dla całej rodziny. My go sprzedajemy od około 10 miesięcy, no i przez większy czas, przez dłuższy czas, myślę, że około 8 miesięcy, był sprzedawany jako podstawa, czyli sam e-book, tylko te 47 gier i zabaw. Obecnie ten e-book kosztuje 47 zł brutto, co nam daje około 43 zł netto zysku po odliczeniu VAT-u i odliczeniu prowizji z Payu. I platforma, na której go sprzedajemy, czyli WP Idea, jakiś czas temu, około 2 miesięcy temu, wprowadziła możliwość dosprzedaży. Działa to w ten sposób, że klient, kiedy jest na momencie już decydującym się na zakup, czyli na momencie koszyka, widzi pod spodem informację, że może do tego produktu dokupić drugi produkt z jakąś zniżką. No i my do tego podstawowego produktu 47 gier i zabaw ruchowych dla dzieci dodaliśmy ten produkt z 51 pomysłami na 51, jakoś tak, pomysłami na tor przeszkód i można go dokupić pod warunkiem, że decyzję podejmie się tutaj i od razu z 50% rabatem. Ten drugi e-book kosztuje 39 zł brutto.
Czyli po rabacie to jest 19,50, czyli mamy podstawowy produkt, który kosztuje 47 zł brutto i do drugiego możemy dokupić produkt, który normalnie kosztuje 39 zł, ale jeżeli zdecydujemy się na zakup w tej chwili i dodamy go od razu do koszyka, rabat wynosi 50%, więc sam produkt kosztuje 19,50. I tak jak powiedziałem, wyniki tej sprzedaży rewelacyjne. Mniej więcej, no bo to ciężko też w perspektywie miesiąca policzyć i opowiedzieć procentowo, ale mniej więcej na 10 zamówień 8 osób wybiera opcję dosprzedaży, co dla nas jest fantastyczne, no bo kosztuje, reklama nas tak samo, <laughs> kosztuje tyle samo, nie musimy nic dokładać, nie musimy wymyślać innej kampanii reklamowej, nie trzeba go rozpropagowywać, tak naprawdę to są pieniądze de facto za nic. No, poza tym, że trzeba było zrobić ten produkt i wdrożyć tę funkcjonalność, to akurat było proste, jak już to WP Idea się z tym uporała, no to dostajemy dodatkowe pieniądze, a klienci biorą od razu dwa produkty. Nie musimy na przykład robić drugiej kampanii do osób, które kupiły, żeby kupiły jeszcze jeden produkt. Także jeżeli sprzedajesz jakieś produkty cyfrowe, no to namawiam do rozważenia takiej ścieżki. I teraz o strategii cenowej, jaką przyjęliśmy. Jeżeli my wyszliśmy tutaj z założenia McDonald'sowego, czyli zestaw powiększony. O co chodzi? Na tle ceny podstawowej zestawu w McDonaldzie, jeżeli zamawiasz zestaw powiększony, to ta cena nie wydaje się tego dodatku zbyt wysoka dla Twojej kieszeni. Ona jest wręcz nieodczuwalna. Bo jeżeli to jest tam parę złotych różnicy, a płacisz te kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, to mówisz, a co tam, i tak to zapłacę. I tutaj jest dokładnie tak samo. Podstawowy e-book, koń pociągowy, to jest 47 zł brutto. Drugi e-book, czyli tory przeszkód, to jest 39 zł brutto. I teraz, jeżeli klient wchodzi do koszyka i widzi, że może kupić jednorazowo ten drugi e-book z rabatem 50%, czyli kupić go za 19,50, to mimo, że to jest 40% ceny, to na tle tych 47 te 19,50 wydaje się wcale nie tak dużo. Co robi? Dodaje, no bo ma za połowę ceny drugi e-book i płaci 66,50 i ma dwa e-booki razem. Dla nas rewelacyjne rozwiązanie, bo nie kosztuje nas to żadnej dodatkowej kampanii reklamowej, nie musimy nic za reklamy płacić dodatkowo, a zwiększa nam wartość zamówienia. I teraz na liczbach, jak to wynika, jak to wygląda. My sprzedajemy tych e-booków od 5 do 10 dziennie, czyli to mamy kwotę od 215 do 430 zł dziennie, jeżeli chodzi o czysty zysk. I można by to uśrednić mniej więcej do sprzedaży na poziomie 7 sztuk dziennie. No jeżeli mniej więcej to policzyłem, że 80% zamówień to jest dosprzedaż, no to około 5 dziennie e-booków mamy do sprzedażą. Uśredniając, odliczając VAT i prowizję PayU i nawet licząc w dół, to jest mniej więcej 18 zł za sztukę, czyli 90 zł dziennie mamy zysku Nie robiąc kompletnie nic, nie robiąc żadnej reklamy, nie wrzucając, nie pisząc, mając tylko mechanizm taki, który działa, że można dokupić drugi e-book za 50% ceny. I teraz jeżeli prowadzisz sprzedaż nie tylko projektów czy też produktów cyfrowych, ale też fizycznych, to warto rozważyć taką opcję, bo to jest najlepsza i najszybsza droga, żeby zwiększyć zyski bez dodatkowego wysiłku. W zasadzie tyle. Z tą myślą chciałbym Cię na dzisiaj zostawić. Chciałem pokazać, jak to wygląda. Wszystkie linki znajdują się na dole do tych e-booków, także można to sobie normalnie sprawdzić. No i zachęcam do tego, żeby w swoim procesie sprzedaży myśleć o tym, w jaki sposób tą dosprzedaż można uruchomić. I ja mówiłem o tym wariancie McDonald'sowym, czyli dosprzedajmy bardzo tanio. To tak samo działa na przykład w salonach samochodowych, kiedy kupujesz samochód bez dodatków i dodatki na tle kosztu całego samochodu wydają się arcytanie, ale można też to zrobić w drugą stronę, czyli sprzedajesz jakiś produkt za niską cenę, na przykład e-book, na produktach cyfrowych to najłatwiej pokazać, sprzedajesz jakiś produkt za niską cenę, na przykład e-book za 47 zł i teraz do tego e-booka w formie jednorazowej oferty z jakimś rabatem, na przykład kosztuje ta oferta, czy tam jej koszt wynosi 400 zł, oferujesz za 197 zł w promocji znowu 50% dostęp do kursu, który rozwija tematykę, który w tym e-booku jest. Też to w taki sposób może funkcjonować. No my idziemy zupełnie w drugą stronę, taki plan sobie założyliśmy, no i fajnie to u nas funkcjonuje. Polecam spróbować, przetestować, zaimplementować, bo to są pieniądze, które można by powiedzieć leżą na ulicy i w zasadzie je trzeba podnieść, a oszczędzają dużo energii i czasu, żeby je zdobyć. No bo gdybyśmy próbowali do tych klientów dotrzeć inną formą, reklamą, treściami i tak dalej, no to to są koszty czasowe, koszty finansowe i ten ROAS na końcu w ogóle by nam się nie zgadzał. A tak sprzedajemy od razu za jednym zamachem dwa produkty i przypuszczam, że gdybym musiał puścić na reklamę tego, reklamę tego drugiego e-booka do osób, które już kupiły, to koszty tej reklamy spowodowałyby, że sam zysk byłby niewiele większy niż ta dosprzedaż za 50%, a roboty byłoby z tym dużo, dużo więcej. Tyle na dzisiaj. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, zostaw subskrypcję. Zapraszam na blog sardynkibiznesu.pl. Jeżeli masz jakiś problem dotyczący rabatów, promocji, napisz, daj znać. Jestem w tym, myślę, całkiem niezły. Mogę sporo rzeczy podpowiedzieć. Czekam na Twoją wiadomość. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia, no i do przeczytania.